Siema skurwysyny.
Jest ekipa.
Full, full tune poproszę w tej furze.
Albo ananasa.
Full tune.
To ona, to ona.
Full tune poproszę.
Słyszę, że to ja, no.
To ona, to ona.
To ona.
Zamknij pizdę, nie wyzywaj koleżanki.
Dobra.
Dobra. Yy...
Full tune poproszę.
Gdzie jest Żul?
Gdzie jest
Co blacklistę? Blacklistę to ja już mam drugą.
Gdzie on jest?
Gdzie jest Żul?
Fuck you.
Kostek, nawet nie wiesz.
Czemu tego żula nie ma?
Dobra.
To Żul był tu kluczowy.
I co mam zrobić?
Napierdalaj tam typiary tego psa.
Nakop, nakop tą Charlotte.
Globus, nie podłudzaj, naprawdę, proszę cię.
Ale stary, Stary, ten pies przed chwilą mnie zagresji.
bo dzisiaj to jest... Jadę zaraz.
Stary, ten pies przed chwilą mnie zagresji, jak ja stałem w miejscu.
No dziwisz się, jak go ostatnio kazałeś komuś kopnąć, dobra.
Tego psa przekopać?
Ale- ale-
Dobra, już się robi.
No,
Ale ja mam, w... ja, ja to mam w chuju, ja stałem stary w miejscu i nic złego nie zrobiłem. Stary,
Gdzie ty jesteś, Pitbull? Czemu szefa G R G zagryzłeś?
Dobre.
Dobra.
Masz numer konta, kurwa.
E.
To jest dobre.
Słyszysz?
Ale to stary, to jest stary pogadanka, to jest gadka, gadka,
No co on szefa G R G gryzie? Co on szefa G R G gryzie?
Łycha, czekaj tu i chodź do mnie.
Niech poga- pogada ze mną, poszczeka.
Się mówisz,
E, Chihuahua.
Łycha, chodź do mnie na ręce.
Ej, Chodź.
Co pogryzłeś szefa G R G?
Mam dla ciebie, mam dla ciebie zagadkę.
Bo ci wyjebie.
No nie napierdalajcie się, nie napierdalajcie się na, Nie napierdalajcie się na
O ty kurwo jebana, no co ja rozmawiam tylko.
stąd,
mechaniku.
O kurwa, sorry.
Weź,
Nie bijcie się na mechaniku.
Gostek, wychodzisz.
No nie strzelaj kurwa, pojebało ci.
Wyjazd stąd.
No czemu mnie ktoś bije?
Dobrze, luta, kurwa, mu.
Co tu się dzieje?
No co ty odpierdalasz, ja rozmawiam tylko.
Dobra, zaczyna się.
No ale on nic złego nie zrobił.
Wyjazd stąd, powiedziałem.
Wyjebać ci za to?
Ostrzegam cię, ostrzegam cię słownie.
Ty to sobie możesz ostrzegać, kurwa, rodziców swoich. Że mają, or- kurwa, syna adoptowanego.
Dobra.
To jest dobre, to jest dobre.
Gościu nawet trafić nie umiesz.
Kurwa, luta.
O,
Tobie tak samo, kurwa, nawet trzy.
to gość jest dobry, kurwa, w chuj. Masny
Szef G R G, kurwa, to trzeba go chronić. Patrz, co oni odpierdalają, kurwa, ułomy dwa. Bo ci wyjebie lewego, to się, kurwa, splujesz.
Starym to nie jest.
Je pizda. Le gleba.
Gościk najebał z łapki prawie.
Gleba, kurwa, cioto.
No, jak byłem na dwa hity.
Dawać, napierdalać go, chłopaki.
Dobrze, kurwa, dawaj go.
Sojuszujcie się, sojuszujcie się.
Kurwa, gleba. Drugi.
No brawo. Lecicie wszyscy.
Kurwa, le gleba. Do szefa, kurwa, G R G staczecie? Szefa G R G, kurwa, gryziecie psy? Jedziemy stąd, szefie.
Piękne rzeczy tu się dzieją.
Szefie, jedziemy, wsiadaj.
Piękne rzeczy.
Nie wiem.
Podoba mi się.
Się stąd nie wyjeżdża, stójcie.
Ci goście, ci goście co leżą na ziemi strzelali.
Stójcie.
O, dobra.